Dobra, ludzika, czas ogarnąć umysły. Czas ogarnąć umysły, bo tu taka miejscowa niby podejrzana taka, patrzcie. Zaglądamy na podejrzane rejony. Tu się już czaiły takie dziwne jakieś obrazki, nie wiem, co to ma znaczyć w ogóle. Ale ciekawe, ciekawa wizja kosmosu, prawda? Taki na szkle obraz malowany. Normalnie taki na szkiełku obrazek. Komuś się podoba, nie wiem właśnie może czy bieli, czy nie. Odłóżmy tu rzeczy, które będziemy bieli, prawda? Bo już tutaj widziałem bieli, patrzcie, z góry pierwsza, lepsza. To strażak sam, kotki jakieś, potem to zweryfikujemy, prawda? Bo zobaczcie, strażak sam. Strażak sam, niesygnowany, kotki niesygnowane, nie wiem, co to ma znaczyć. A on tak odpierdziela, patrz. A. Taki wariat. Ty, fajne to, i tańczący taki kotek, ty. Mega. Mega skacze normalnie. <laughs> No, dobra. To fajnie, taki trochę relaks. Relaks też musi być. Trochę możemy się pochichrać, pośmiać. Ale tutaj już, prawda? Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było? A, tutaj. Pierwsza taka miejscówka, pierwszy taki jakiś depozycik. Nie wiem, czy to działa. Nie wiem. Tam to powiem wam działało. Działa. Nie pokazałem wam, ale wam pokażę. Ale to na USB-ka. Może będzie działało na USB-ka, prawda? Coś takiego. No to też bieli, weźmiemy to też, spakujemy sobie, zobaczymy. Zobaczmy, co tutaj może się czaić bardziej. Ja położę może kamerkę, bo tu takie rzeczy są dziwne. To muszę sprawdzić, może bez... Ja wam podłączę latarkę, żebyście lepiej widzieli. Co tu jest w środku, nie wiem. Coś tam w środku jest. No sprawdzimy, może coś tu będzie, nie? Jak będzie, to wam powiem bardziej, wiecie? Ale już mogę wam może powiedzieć. Patrzcie, kotek taki jest. Kotek jest taki. Co tu jeszcze mamy? Piesek. Dobra, odkładamy to, odkładamy to, odkładamy to, proszę państwa. Powiem wam coś ciekawszych rzeczy. Bo to już jest... To by było trzeba przejrzeć, prawda? Na spokojnie, bo tu widzę słonik na szczęście. Słonik na szczęście się przyda nam, o kurczę, fajny, porcelanowy taki. Trąbka cała, wszystko całe, ładny, ładny słonik porcelanowy, piękny. Co jeszcze mamy? Tutaj może... Co to jest? Jakieś kotki, kurczę, dobra, mniejsza z tym, z tymi kotkami. Tutaj tylko widziałem. Co to jest? O, słonik następny. Dwa słoniki porcelanowe, wam powiem, takie fajne. Dwa porcelanowe słoniki, dobra, lecimy dalej. Tu będziecie lepiej widzieli. Taki jeden, taki drugi. Co tu jest? No, fajne. Porcelanówki. Polecimy dalej z tematem. Co tu jeszcze będzie? Co tu jeszcze będzie? Powiedzcie mi, kurde. Znowu te Warzywa. Tu już chyba nic nie będzie, chyba że taki ciekawy jak jest. A chociaż, patrzcie. Śpiący kotek. Fajny ty, fajne figurki, powiem wam. Śpiący kotek też może być. Ładne figurki, ładne. Trochę trzeba przeczyścić i będą jak nowe. Śpiąca koszenia taka. Co jeszcze mamy? Co jeszcze mamy? Ludzicha, co jeszcze mamy? Powiedzcie. Aparat jeszcze będzie, to w ogóle jazda. Nie, co to jest? Jakiś taki, kurczę, MP player, MP3. Puszczać można, ty, fajny. Działa to? Sprawdzimy na podsumowaniu. Może... A nie, bo tu nie działa. Dobra, to nie działa. Tu już chyba raczej... Chociaż jeszcze jest następny kotek. Te figurki są, wiecie, tutaj. Tu jakieś są te spet shopy. Wziąłem już to, zobaczymy, może coś jeszcze. Jezus, no Boże. <laughs> Jest i proszę Państwa, grzebanko małe. Bez grzebanka nie byłoby tej zabawy, wam powiem. Pa! Widzicie? Bo tutaj już kotek następny wyskakuje. Ile tych figurek w ogóle, kotków. Kotków, kotków i kurczę i... Patrzcie, ile już ich mam. Same kotki w ogóle. Same kotki. Taki kotek. Porcelanówki. Taki. Fajne kotki. Takie. Wyciągamy dalej? Wyciągacie ze mną? Dawajcie, lecimy z tematem. Może tutaj będzie. Zobaczymy dalej potem. Na razie to, co widziałem na pierwszy zrzut. Czyli właśnie te porcelanówki widziałem. Tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic też, pizza tylko. Wiecie, to jest jeszcze do przejrzenia. Bo tu chyba jeszcze nie było zbiera. O, chociaż. Żeby nie było, że depozyt jest, nie. To nie depozyt, ale tu wam pokażę. Gdzie to było jeszcze? Moment, bo mi już słuchawki się tutaj troszeczkę odtentygowały. Tu jeszcze było, patrzcie. Te kotki porcelanowe. Żeby było w jednym rzucie, to je weźmiemy naraz. Wszystkie. Patrzcie, jakieś karty do gry. Karty do gry. Bieri. Patrzcie. Ile figurek. Figurki. Kotki. Figurki kotków. Patrzcie, jaka ta figura kotków fajna. Ty piękny skarb figurek. Normalnie to będzie tytuł filmu Skarb figurek kotków. Patrzcie, ile ich jest tych figurek kotków. I wyciągam, i wyciągam. Następne takie. Patrzcie. Fajne? Fajne te, nie? Trzeba to nastroić trochę.
Bez światła można zobaczyć też te kotki. Fajny skarb kotków, figurek kotków. Różne kotki, prawda? Takie słoniki też są. Fajne, sprawdzimy, co jest dalej. Aż się ciekawie dosłownie. Co jest dalej, bo pokażę wam coś jeszcze szybko, ale zaraz. Dobra, puszczamy latarę i nurkujemy jeszcze trochę. Trzeba tu sprawdzić te karty, co to jest za karta w ogóle? Co to są za karty? Co to są za karty? Co to są za karty? Co to jest? Guziki? Guziki. Guziki nas nie interesują. Tych figurek, żeby było. Koniki, nie, miśki. Takie miśki też nie, o, taka figurka może być. Helikopter w ogniu, nie? Sówki. Sówki też weźmiemy. Sówki weźmiemy i... Jedna monetka jest nawet, widzę. Tam jest monetka jeszcze. To weźmiemy. Dobra. Patrzcie. Ile fajnych figurek by się zmarnowało, a my je ratujemy. Chociaż tutaj sówka stłuczona, to sówka nie.
Dobra, jak będzie padać, nie jedziemy.
Ale te fajne.
Padało, no to nie jedziemy.
A to co to jest? Coś musiało być tutaj. Nie wiem, co to jest. Patrzcie, ile tego figurek.
Jechać też, ale
Jeszcze trochę sobie poszukamy tutaj. Bo tam jest jeszcze monetka. I zobaczymy, ale na razie to by było na tyle. Takie figurki.